Dobranoc. Dobranoc. Dobranoc, synuś. Tata, a ty możesz zaśpiewać mi jakąś kołysankę? No przykro mi, synek, bo tata nie zna żadnych kołysanek. No jak nie znasz żadnej? A, Kotki dwa albo coś innego? No nie pamiętam żadnej. No to zaśpiewaj cokolwiek. No nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy. Dziecko cię prosi, naprawdę nie możesz? Coś z dzieciństwa albo jakiś hit. Tata, ale ja bardzo, bardzo proszę. Ah, no dobra. No to dajesz. I mało było takich, którym się za dużo wydawało, że mieli twardy pancerz, mówili nie zatańczę. O widzisz, dawaj dalej. Dziś na tańce leci bańka po bańce, bajka kończy się straconym hajsem, Niemiec pewnie by powiedział szajse, romanse z dystansem to recepta. A, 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 hej suczki, ra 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 ra, ra, znamy wasze sztuczki. Ra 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 ra, hej suczki. Czy ty jesteś poważny, człowieku? No co, chciałaś utwór z dzieciństwa? Ja myślałem o jakichś smerfnych hitach. Ale za naszych czasów to właśnie był hit. No debil. Dobranoc wszystkim. Tata, dokończysz tą kołysankę.